Tak, witam Was serdecznie, już jestem. Tak, pierwsze co będę musiał zrobić, to wstawić obiad. A gdy wstawię obiad, to wtedy wezmę, będę zajmował się, no, wzmocnieniami do tego bagażnika. To znaczy, dokładnie tak jak już mówiłem, te cybanciki będę musiał tu dać na wylot śrubkę, bo ona po prostu tu nie jest w stanie utrzymać tego obciążenia. To nie jest duże obciążenie, ale jakieś cztery kilo więcej jest i cztery, tak nie ważyłem dokładnie, ale tak około czterech, ponad cztery będzie w tym bagażniku, bo tam są dwa powerbanki, aparat, kamera, oświetlenia nocne i trochę elektroniki. I to tak, i to tak po prostu wychodzi ponad cztery kilo to wszystko w tym, w tym kufrze. No i po prostu <clears throat> jeszcze będę musiał łańcuch też zrobić, wyczyścić, nasmarować i, i wypolerować. No bo już łańcuch też wymaga konserwacji. To tak można powiedzieć, w ciągu tygodnia około dwieście kilometrów nieraz robię, a nieraz ponad dwieście. No i to po prostu nieraz po dwóch tygodniach, po dwóch, po trzech trzeba smarować łańcuch, szczególnie gdy jest, gdy się jedzie po prostu jeszcze do tego w deszcz. Dwa tygodnie temu właśnie w deszcz sobie jechałem. Dwa? Chyba trzy. No. I od tamtej pory jeszcze nie smarowałem łańcucha. I dlatego trzeba będzie go też przesmarować. No i cały czas pracuję nad mocą obliczeniową. Um, uczę się oczywiście tego wszystkiego. Um, no, cieszę się po prostu, że te komputery nawet dają sobie świetnie radę e, z wyzwaniem. E, ogromnie się cieszę. E, no i tak do końca tygodnia będę jeszcze robił takie, jak to można powiedzieć, testy. No i różne operacje wykonywał będę, które wymagają mocy obliczeniowej. Tak do końca tygodnia jeszcze będę słyszał ten mega dźwięk z serwera w środku tej szafy.
Nieraz tak jest, jak on większą moc obliczeniową e, wykorzystuje, to wtedy jest taki dźwięk, którego jeszcze do tej pory nie słyszałem. Tak w środku nocy ostatnio słyszałem taki, taki szum powietrza, że, że myślałem, że po prostu deszcz pada za oknem. No i uczucie w, w powietrzu, w wilgotności powietrza w, tutaj w tym pokoju było takie, jakby klimatyzacja działała. Że to mnie bardzo zdziwiło po prostu, ale dlatego po prostu takie uczucie, taka wilgotność powietrza się wytworzyła w pokoju, bo chłodne powietrze wchodziło do pokoju, a ciepłe powietrze było wydmuchiwane za okno. I dlatego odczułem po prostu uczucie klimatyzowanego pokoju. Natomiast w ciągu dnia, jak było tak upalnie, jakiś miesiąc temu, to czułem po prostu, jak to można powiedzieć, mniejszą ilość powietrza w pokoju, ale nie odczuwałem po prostu gorąca nadmiernego. Że było uczucie takie, jakby po prostu duży wiatrak chodził w pokoju, ale to po prostu było to, że te wentylatory, które są w tej szafie, które służą do chłodzenia tej szafy, się po prostu uaktywniły. Te rany po prostu sobie tam nie pracują, bo jest w normie. Czujnik, który kontroluje temperaturę w szafie, ich nie włącza po prostu, bo jest temperatura w normie. Ale jak było tak koło trzydziestu stopni na dworzu, to też ciepło wchodziło do pokoju i wtedy dlatego się włączały wentylatory chłodzące szafę. No, a, a w nocy po prostu większe obroty były chłodzenia w serwerze, których jeszcze do tej pory nie miałem okazji doświadczyć. Um, no bo jak serwer Supermicro korzystał z większej mocy obliczeniowej, to po prostu um, uaktywniał e, większe obroty wiatraków. Tam są trzy, trzy takie duże wiatraki i one po prostu e, trochę zaczęły zwiększać obroty. No i stąd ten, stąd był taki po prostu dźwięk większego szumienia powietrza, że jak się tak spało, to było, tak mnie zbudziło to po prostu, bo to był taki dźwięk, jakby deszcz lał za oknem. No, taki dźwięk dosłownie bardzo mega idealnie pasujący do padającego deszczu i to tak lejącego deszczu.
Że tak to wygląda właśnie. Um, no i to, co chciałem powiedzieć wam, pokazać trochę na tym filmie. A teraz tak, przygotuję obiad, zrobię buraczki. Kluseczki już są gotowe z wczorajszego dnia. Pół miski to, to chyba kluseczki dzisiaj na obiad będą, tylko jeszcze przygotuję buraczki. No i to byłoby na tyle, kochani. Hej, siema, pa.